Dzień dobry, jest niedziela, plakat widać, ogonek widać, mnie też widać, super, chyba się nagrywa, w każdym razie coś czerwonego miga. No dobra, no to zaczynamy. Ja nazywam się Kasia Kate Jeziorska. Od dwa tysiące czternastego roku mieszkam z rodziną w Vancouver. Na tę rodzinę składa się dwóch synów i jeden mąż, ten sam od szesnastu lat. E, prowadzę bloga Kanada się nada, na którym opisuję nasze wrażenia z życia w Vancouver, jak na emigracji odnajdują się nasze dzieci, w jaki sposób udało nam się znaleźć pracę w Kanadzie, mieszkanie w Vancouver, jak nam się żyje i jak nam się zwiedza, czy tęsknimy, czy żałujemy, czy drugi raz podjęlibyśmy taką samą decyzję o wyjeździe do Kanady. To, co chcę opowiedzieć w tym filmiku, nagrywam dlatego, że live na Facebooku w temacie emigracji do Kanady się skasował. A poza tym każdy powód jest dobry, żeby trochę porozmawiać o tym, jak się żyje i mieszka w kraju klonowego liścia. Pytacie o podstawy, czyli o to, o czym zacząć myśleć, kiedy się zaczyna myśleć o wyjeździe do Kanady. Jak w ogóle ogarnąć się w gąszczu przepisów imigracyjnych. Co zrobić, żeby wyjechać, żeby zamieszkać, żeby odnieść sukces. Zwykle swoje wypowiedzi i blog, blogowe posty zaczynam od takiego wyjaśniania, że wszystko, co ja mówię, wszystko, co opisuję, wszystko, co dzieje się moim udziałem, niekoniecznie musi tak samo wyglądać w momencie, kiedy to ty zabierzesz się za swoją migrację do Kanady. Dlaczego tak? Dlatego, że każda historia jest inna, każda ścieżka imigracyjna może wyglądać troszeczkę inaczej i jest bardzo wiele różnych czynników, różnych zmiennych, które trzeba wziąć pod uwagę, kiedy się już za tą emigrację zabierzesz. Może to zabrzmi trochę dziwnie, ale tak naprawdę to na początku zachęcam Cię do tego, żebyś przejrzał, obejrzała wszystkie możliwe dostępne filmiki na YouTubie dotyczące migracji do Kanady. Dlaczego? Dlatego, że tak będzie najłatwiej zobaczyć, czy którakolwiek z tych historii, które zostały nagrane na innych kanałach, w jakiś sposób odpowiada Twojej historii, Twojemu obecnemu stanowi. Czy to jest coś podobnego do tego, co dzieje się w Twoim życiu, czy zupełnie coś innego. Zanim zacznę opowiadać o, o przepisach i o różnych możliwościach wyjazdu do Kanady, to chcę powiedzieć, że jest taki zawód i są takie studia. Konsultant imigracyjny, prawnik imigracyjny, czyli osoby, które za pieniądze, dla jednych większe, dla innych mniejsze, doradzają w temacie migracji do Kanady. Znamy osoby, które z takich usług skorzystały i były zadowolone, jak i takie, które uważają, że są to wyrzucone pieniądze i zostały źle pokierowane. My w przypadku naszej rodziny nie skorzystaliśmy z usług żadnej, żadnego imigracyjnego oficera. To się chyba nawet nie mówi oficer, tylko konsultant, doradca, prawnik, jeżeli ma tytuł prawnika. Nie skorzystaliśmy, więc żadnego nie polecamy i żadnego nie odradzamy. To jest usługa jak każda inna. Jak remontujesz dom, możesz to zrobić samodzielnie, a możesz zawołać ekipę. Podobnie z imigracją do Kanady. Możesz to zrobić samodzielnie, bo wszystkie informacje są dostępne na stronie rządowej kanada kropka c a.
canada kropka c a. Do tej strony będę się wielokrotnie odwoływała w, w swoich filmach i w swoich wypowiedziach. Możesz też całą tą procedurę zlecić prawnikowi. Jeżeli się zdecydujesz na prawnika, pamiętaj, że przypuszczalnie on będzie Ci bardzo pomocny, natomiast bardzo wiele i tak będziesz musiał sam załatwić, bo prawnik za Ciebie nie pójdzie do Twojego pracodawcy w Polsce albo nie zawnioskuje o pewne właściwe sobie tylko zaświadczenia, więc część tych rzeczy tak czy inaczej będzie na Twoich barkach. Natomiast jeśli chcesz zaoszczędzić czas i mieć pewność, że dobrze zrozumiałeś to, co y, przeczytasz w przepisach imigracyjnych, może warto rozważyć taką usługę. Dlaczego nie? Zanim jeszcze o ścieżkach emigracyjnych w szczególe, chciałabym powiedzieć, że są tak naprawdę trzy takie stany, w jakich możesz znajdować się w Kanadzie. Nazwijmy je stany osobowo-paszportowe. Ha, nie wiem, czy jest takie słowo, ale nie ma znaczenia. Przyjmijmy na konieczność naszego filmiku, że są. Więc w Kanadzie możesz być po pierwsze jako turysta, czy możesz przyjechać i zwiedzać ten kraj. Możesz w tym kraju mieszkać dłużej i pracować gdzie chcesz, w dowolnej prowincji, w jakiej chcesz, będąc na statusie stałego rezydenta, czyli mając kartę stałego pobytu. I w końcu możesz być obywatelem Kanady, czyli mieć citizenship. Wtedy możesz mieszkać w Kanadzie, poza Kanadą, podróżować z kanadyjskim paszportem i głosować w kanadyjskich wyborach. Warto, żebyś odpowiedział sobie na trzy takie pytania, bez których tak najprawdopodobniej będzie Ci ciężko w ogóle rozpocząć emigrację do Kanady. Po pierwsze, czy masz ważny paszport? Wiem, no niby oczywiste, ale lepiej wspomnieć. Po drugie, e, czy za bardzo nie narozrabiałeś w kraju, z którego chcesz wyjechać do Kanady, bo e, Twoja przeszłość i Twój criminal record będzie sprawdzany podczas aplikowania o różne programy emigracyjne. A po trzecie, może tak naprawdę już możesz tutaj przyjechać i mieszkać w kraju klonowego liścia. Kto wie, może twoi rodzice mają paszport kanadyjski, a tylko ty o tym nie wiesz. Wyjazd do Kanady podzielimy sobie na takie dwie części. Emigracja na zawsze i emigracja na chwilę. Ja wiem, że to brzmi może tak trochę dziwnie, emigracja na chwilę, ale masz prawo na samym początku, kiedy myślisz o Kanadzie, jeszcze nie wiedzieć i nie czuć. Nie być pewnym, czy ten kraj jest dla ciebie na zawsze, czy też może nie. Więc jeżeli ma być to tylko wyjazd na chwilę, to znowu masz tutaj takie opcje. Jedną z nich jest zwiedzanie. Jak najbardziej możesz mieć ochotę przyjechać tutaj, zwiedzić ją przez jakiś czas. I bardzo często pada tutaj teraz pytanie, czy na taki wyjazd turystyczny <clears throat> Potrzebujesz wizę. Nie. Do Kanady nie potrzebujesz, żeby przyjechać do Kanady turystycznie, nie potrzebujesz występować o wizę w ambasadzie kanadyjskiej w Warszawie. Nie musisz tego robić. Natomiast będziesz potrzebował, ta wiza turystyczna zostanie Ci niejako przyznana w paszporcie w momencie, kiedy stawisz się na lotnisku w Kanadzie, bądź też na granicy, na przejściu lądowym pomiędzy Kanadą a Stanami Zjednoczonymi. Wtedy urzędnik y, kanadyjski, celnik, przyzna Ci możliwość wjazdu do Kanady. Najczęściej jest to, jest ona przyznawana na sześć miesięcy, ale nie zawsze tak musi być. Czasami może być przyznana na krócej. Czasami, jeżeli celnik pomyśli sobie, że y, przyjeżdżasz do Kanady nie tylko zwiedzać mimo Twoich szczerych deklaracji, ale na przykład jest podejrzenie, że podejmiesz nielegalną pracę, może Cię w ogóle do Kanady nie wpuścić i wtedy żaden paszport nie pomoże. Po prostu zostaniesz zawrócony. Niemniej jednak na ogół, żeby przyjechać tylko na zwiedzanie Kanady, wystarczy Twój paszport biometryczny i zakupienie elektronicznego pozwolenia na wlot do Kanady, który nazywa się E T A, Electronic Travel Authorization. Wiza turystyczna oznacza, że nie możesz legalnie pracować. Oczywiście, ile ludzi, tyle historii. I usłyszysz też, że no jak to, ale mój kolega przyjechał, rozejrzał się, znalazł pracę i zaczął pracować. Tak, wiza turystyczna <laughs> oznacza, że nie możesz pracować, a to, co się dzieje w rzeczywistości, to jest inna sprawa. Pamiętaj jednak o tym, że jeżeli zostaniesz zatrudniony na czarno, to po pierwsze bruździsz sobie swoją przyszłą sytuację emigracyjną, a to nigdy nie jest dobre. A po drugie, nie podlegasz żadnej ochronie pracowniczej i może się niestety zdarzyć i zdarza się, że pracownicy na czarno są wykorzystywani przez swoich pracodawców. No a po co ci ten stres? Naprawdę Kanada nie jest krajem emigracji zarobkowej, takiej jak rozumiemy inne kraje. I jeżeli chcesz przyjechać, żeby dorobić, to warto, żebyś może rozważył kraje Unii Europejskiej. Łatwiej, bliżej, taniej. Chcesz pracować i chcesz studiować i chcesz zwiedzać. Jeszcze może nie do końca wiesz, czy chcesz mieszkać na stałe, albo jest to jedyna możliwość, żeby zamieszkać na stałe, żeby dostać ten upragniony pobyt stały. I wtedy możesz aplikować o pozwolenie o pracę. Możesz też aplikować o pozwolenie na naukę, a możesz również przystąpić do, jako obywatel polski, możesz przystąpić do programu International Experience Canada, czyli rocznego programu Working Holiday, który pozwala Ci na pracowanie i zwiedzanie mieszkanie w dowolnej prowincji w Kanadzie.
To jest bardzo dobra opcja na to, żeby się rozejrzeć, rozgrzać, zobaczyć, czy to jest kraj dla Ciebie, czy praca w Twoim zawodzie jest łatwa do znalezienia i czy pozwala Ci na takie życie, jakie chcesz. Nie musisz mieć oferty pracy, żeby zaaplikować do International Experience Canada. International Experience Canada to jest program, który jest dostępny online. Tam znajdziesz wszystkie kryteria przystąpienia do niego. Żeby zostać, żeby dostać ten rodzaj pozwolenia, trzeba zostać wylosowanym z puli kandydatów, ponieważ jest więcej kandydatów niż miejsc przyznanych Polsce. Więc też oprócz tego, że musisz spełniać pewne wymagania, trzeba mieć trochę szczęścia. Trzymam kciuki, żeby Ci się udało, jeśli właśnie International Experience Canada jest Twoim celem. Następny na naszej liście do omówienia jest pozwolenie o pracę, czyli Work Permit. Pozwolenie o pracę w tym momencie mm, wydaje się w oparciu o tak zwane L M I A. To jest taki dokument stwierdzający najogólniej, że kanadyjski pracodawca nie znalazł odpowiedniego pracownika w Kanadzie i w związku z tym występuje o ściągnięcie jakiegoś pracownika spoza Kanady. Jest to proces dosyć, dosyć kosztowny, czasochłonny i niełatwy, niemniej jednak w zawodach wysoce poszukiwanych, a do takich na przykład należą kierowcy ciężarówek albo pracownicy sektora I T, nadal zdarza się, że pozwolenia o pracę w oparciu o L M I A są nadal wydawane. Do takiego, żeby dostać takie pozwolenie o pracę, trzeba mieć już ofertę pracy, czyli trzeba sobie tego pracodawcę znaleźć, ewentualnie jeśli jesteś tak świetnie wyszkolonym specjalistą, to pracodawca przypuszczalnie znajdzie cię sam. Do tego przydaje się na przykład mocny profil na LinkedInie, ale o tym może porozmawiamy sobie kiedy indziej. I wtedy przyjeżdżasz na kilkuletni kontrakt pracowniczy przypisany do określonego pracodawcy w określonej prowincji, w określonym mieście i dla niego pracujesz. I teraz często też jest pytanie, pada pytanie, co jeżeli, jed-, jeżeli to jest rodzina, jeżeli ja mam rodzinę, a mąż dostał taki kontrakt, a co ze mną, co z dziećmi? Jest tak najczęściej, że partner, partnerzy osoby głównej, tej, która dostaje ofertę pracy, również przyjeżdżają, dostają otwarte pozwolenie na pracę, a dzieci w takiej sytuacji dostają pozwolenie na naukę. Więc nie bój się, nie będzie rozdzielania rodzin. Jeżeli nie dla Ciebie jest International Experience Canada, bo na przykład już wykorzystałeś możliwości tego programu, albo po prostu jesteś e, zbyt dojrzały na ten program. Jeżeli nie masz oferty pracy popartej L M I A, to jest jeszcze kolejna opcja, także e, warta rozważenia, a jest nią po prostu studiowanie w Kanadzie. Jest to do, dosyć droga zabawa, bo studia w Kanadzie dla studentów nie będących Kanadyjczykami ani rezydentami Kanady są bardzo drogie. Study permit, czyli pozwolenie na naukę, uzyskasz nie na każdym uniwersytecie, nie na każdej uczelni, dlatego też musisz się zorientować, czy uczelnia po prostu ma takie możliwości, żeby ci żeby ściągać legalnie studentów i żeby oni mieli pozwolenie na naukę. Te trzy możliwości, które wymieniłam, International Experience Canada, Work Permit L M I A i Study Permit, one wszystkie z założenia są programami czasowymi, czyli nie są, nie jest tak, że z automatu po odbyciu któregoś z nich dostaniesz się na, dostaniesz możliwość aplikowania o pobyt stały. Tak nie jest. Niemniej jednak one są dobrym wstępem do tego, żeby się rozejrzeć, żeby zdobyć wymagane doświadczenie, wymagane uprawnienia, które później, jeżeli zdecydujesz się właśnie zostać tym stałym rezydentem, które później Ci się przydadzą. Dlaczego? Dlatego, że po International Experience Canada, po, po, po skończeniu Work Permit i po Study Permit możesz aplikować w, w różnych ścieżkach programu na stałą emigrację. To takie oczywiste i tego jest wszystkiego, a czemu tak dużo? Niemniej jednak, znowu powtarzam, nie bój się, nie ma się czego bać, trzeba po prostu wziąć sobie solidnie, się przygotować, przeczytać, zrobić rozpiskę, zobaczyć, gdzie ja się w tym wszystkim prac-, plasuję, zobaczyć, ile potrzebuję czasu, ile potrzebuję pieniędzy i co jeszcze z wymaganych dokumentów jest mi potrzebne, żeby kolejny etap zaliczyć. I radzę Ci przemyśleć sobie tą całą możliwość już na początku. Nawet jeżeli na początku nie jesteś zdecydowany, żeby zostać obywatelem kanadyjskim, to warto już od początku mieć to gdzieś tam w tyle głowy, dlatego że to pozwoli Ci na przygotowanie, na, na pokierowanie swoją akcją tak, swoimi działaniami tak, żeby te dokumenty i te doświadczenia i te godziny i te dni wyrobić i na końcu, e, mieć łatwiej w aplikowaniu o pobyt stały. Po tych trzech sytuacjach International Experience Canada, Work Permit, L M I A i Study Permit możesz aplikować o tak zwany Bridging Work Permit, który pozwala Ci kontynuować pracę w momencie, kiedy będziesz chciał przystąpić do, e, programu o pobyt stały. W dwa tysiące szesnastym roku został zmieniony sposób aplikowania o pobyt stały w Kanadzie i w tym momencie można to zrobić poprzez Express Entry. Na stronie kanada kropka c a znajdziesz bardzo dużo informacji i infografik o tym, czym jest ten system. W skrócie jest to elektroniczny sposób mierzenia kandydatów, którzy chcą <laughs> przyjechać i zamieszkać w Kanadzie, biorąc pod uwagę bardzo wiele czynników tych kandydatów, czyli ich doświadczenie, czyli ich wiek, ich sytuację ekonomiczną, znajomość angielskiego i te wszystkie Cechy są przeliczane na punkty i punkty w tym systemie Express Entry sumowane razem umożliwiają Ci wzięcie w udziału w losowaniu. Tak wychodzi na to, że Kanada to lubi tak cały czas kogoś losować. Wzięcie udziału w losowaniu Twojego profilu, tak żebyś później mógł dostać zaproszenie o aplikowanie o pobyt stały. Tak, wiem, no nie jest to łatwe. Być może brzmi jak czarna magia, ale no tak to wygląda. Jest system Express Entry i w tym systemie masz różne możliwości, żeby przedstawić swoje życie tak naprawdę w przeliczeniu na punkty. Jeżeli już pracowałeś w Kanadzie, korzystając na przykład z tych trzech opcji, które wymieniłam wcześniej, możesz na przykład skorzystać ze ścieżki Canadian Experience Class. Jeżeli nie masz jeszcze tego em, doświadczenia na tyle dużego, żeby a, łapać się pod Canadian Experience Class, być może podpadasz pod nominację prowincji. I teraz sobie możesz myśleć, o Matko Bosko, co to jest nominacja prowincji? To jest kolejna z możliwości e, uzyskania większej ilości punktów, jeżeli na przykład zadeklarujesz się, że będziesz mieszkał przez jakiś czas w pewnej prowincji. Kanada jest krajem zaludnionym nierównomiernie i niektóre prowincje zachęcają do tego, żeby obcokrajowcy, nowi imigranci osiedlali się y, właśnie w tych prowincjach, dając w zamian, umożliwiając w zamian podniesienie liczby punktów w, w systemie Express Entry. Być może to jest dla Ciebie. Może się okazać, że łapiesz się na przykład w Express Entry na Federal Skilled Trades Program, który pozwala Ci w, z racji tego, że masz określony zawód, na przykład jesteś kucharzem albo rzeźnikiem, albo pracujesz w zawodach elektronicznych, który też daje Ci pewną określoną liczbę punktów i pozwala e, spróbować szczęścia w systemie Express Entry. Możesz też zaaplikować o bycie stałym rezydentem, nie spędzając ani jednego dnia w Kanadzie. Tak? Jest taka możliwość. Nie musisz mieć oferty pracy, ale musisz mieć odpowiednią ilość punktów do tego, żeby zarejestrować się w systemie Express Entry z dowolnego kraju na świecie, będąc obywatelem Polski. I tutaj korzystając ze ścieżki w Express Entry, która nazywa się Federal Skilled Worker Program, zaaplikować o to, wyrazić chęć zamieszkania na stałe w Kanadzie i wykazując znowu swoje wykształcenie, doświadczenie, wiek i znajomość dwóch urzędowych języków Kanady, czyli angielskiego i francuskiego, zdobyć pewną liczbę punktów. W momencie, kiedy Express Entry pokaże, że masz określoną dobrą ilość punktów, wystarczającą o to, żeby aplikować o stałą rezydenturę w Kanadzie, możesz wtedy zebrać całą, całą, cała ta aplikacja odbywa się online i po kilku miesiącach, niech pomyślę, ile to zajęło w naszym przypadku, dziewięciu miesiącach, Jesteś zaproszony do tego, żeby pojechać na granicę albo zrobić to w, w którymś z urzędów w większym kanadyjskim mieście i dostajesz kartę stałego pobytu. I od tego momentu już możesz mieszkać w Kanadzie, co kilka lat przedłużając tą kartę bez dodatkowych egzaminów, ale ona ma swoją ważność, dlatego trzeba ją przedłużyć. I masz praktycznie takie same prawa jak Kanadyjczyk, ale nie masz prawa do głosowania. No dobrze, to były takie etapy. Tymczasowy, czasowy, tymczasowy na stałe i stały na stałe, czyli bycie obywatelem kanadyjskim. Możesz aplikować o obywatelstwo kanadyjskie w momencie, kiedy masz kartę stałego pobytu i mieszkasz przez pewien określony czas w Kanadzie. Jest kalkulator fizycznej obecności na stronie kanada kropka c a, który Ci pomoże wyliczyć, w którym dokładnie miesiącu i dniu możesz złożyć, wysłać swoją aplikację o obywatelstwo. My w tym momencie przerabiamy ten proces. Mój mąż wraz z synami złożyli wnioski w, w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, a w listopadzie mój mąż będzie miał test na obywatelstwo. Ja złożyłam wniosek troszeczkę później, ponieważ byłam, e, nieco dłużej poza Kanadą i w związku z tym mo-, muszę później, muszę swoje odczekać, żeby móc zaaplikować o obywatelstwo kanadyjskie. Aplikacja o obywatelstwo, tak samo jak aplikacja o pobyt stały, to jest całkiem sporo papierkologii, to jest poświadczanie Twoich języków, znajomości języków, to jest, e, trochę opłat dodatkowych i, e, w przypadku, tak jak w przypadku Express Entry wszystko załatwiliśmy online, tak w przypadku aplikacji o, mm, o obywatelstwo część rzeczy też wysłaliśmy pocztą, jeśli nie wszystkie, z tego co pamiętam. No dobrze, to by było na tyle, ale chcę jeszcze wspomnieć o jednym, może nie takim oczywistym sposobie na emigrację do Kanady, ale kto wie, może to akurat opcja dla Ciebie. Możesz, y, zostać obywatelem Kanady poprzez małżeństwo z Kanadyjczykiem albo z Kanadyjką. Nie jest to tak, że z automatu zostaniesz obywatelem, ale małżeństwo z Kanadyjczykiem w programie sponsorowania rodzin pozwoli Ci zawnioskować najpierw o pobyt stały, a później po spędzeniu tych pewnych dni w Kanadzie o, y, obywatelstwo. No, cóż więcej trzeba do tego, żeby zawrzeć związek małżeński z Kanadyjczykiem? Oferty pracy nie musisz, wykazywać znajomości języka też nie musisz. Jedyne co potrzeba to miłość. I to by było na tyle, ale kończę <laughs> fajnym akcentem. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, e, daj znać pod tym filmikiem, zaczep mnie w mediach społecznościowych i pamiętaj, jeszcze raz to powiem, że wszystko to, co ja powiedziałam, to jest moja wiedza, ale zawsze wszy-, wszystkie informacje, które znajdziesz w internecie i usłyszysz od osób, y, prowadzących blogi, vlogi i inne kanały informacyjne, zawsze skonsultuję ze stroną kanada kropka c a. I powodzenia! Brzmi To wszystko bardzo skomplikowanie, wiem, ale jest tego warte, bo jeżeli Kanada jest Twoim marzeniem, no to warto. Marzenia warto spełniać. Życzę Ci powodzenia i wszystkiego dobrego. Na razie.